Nie wiem, gdzie jest Tumi, ale za chwilę pewnie przyjdzie. Więc nie martwcie się, bo Tumi za chwilę będzie z nami. Uwaga, uwaga! Czary mary, czary mary, czary mary i czy będzie Tumi? Zobaczcie! O, <laughs> jest! Właśnie się wypierniczył! <laughs>
Ha, ha!
Witamy was bardzo gorąco!
W najnowszym programie Majk i Tumi!
Majk! Tak jest! Moi drodzy, oglądajcie nas i subskrybujcie na kanale!
YouTube!
Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku poznacie zajebiste!
Suchary. Skąd się wzięły? Czemu śmieszą, czemu nie śmieszą? Po co w ogóle są?
A tak, dla pewności to jesteśmy wy
Gdyni Orłowo.
i jesteśmy na molo. Zobaczcie.
I to tyle w tym odcinku. Zostańcie z nami.
Dziękuję wam bardzo.
Do zobaczenia.
Nic dodać, nic ująć.
Żartowaliśmy.
Taki żarcik, kosmonaucik. <laughs>
A Majk, w ogóle... Jak ty dzisiaj wyglądasz? Biała koszulka?
No, że co, że miałem ją ostatnio?
Weź zmień na inną.
No, ta żółta jest całkiem niezła.
Słaba.
Nie no, teraz to dałeś, weź.
Nie no, ta elegancio.
No ta z flagą spoko, może być.
Okej.
<laughs> Haha, takie żarty nas się dzisiaj trzymają, więc troszkę o tych żartach będzie więcej. Moi drodzy, suchar według Wikipedii jest to żart często powodujący załamanie nerwowe u odbiorcy. No, są powszechne wśród młodzieży, a także wśród showmenów. Suchary, to jest bardzo ciekawe, są obecnie niedozwolone, gdyż Ministerstwo Zdrowia uznało, że powodują one epilepsję, depresję, otępienie, a co najciekawsze, suchy kaszel. No a ty co w ogóle o tym sądzisz?
Dla mnie bomba.
A teraz bym chciał przejść do takiej scenki, którą byśmy razem stworzyli i pokazali naszym widzom pierwszego suchara. No takiego wiesz, no.
Czy mam się przebrać?
No to odrobinę jakbyś mógł.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, czy jest piorek?
Chyba szczy.
To nie będę przeszkadzał.
Proszę.
A teraz opowiemy wam niezłe sucharsony.
Prosto od nas.
Kto pierwszy?
Ten lepszy.
Dlaczego beton nie chodzi do pracy? Bo go wylali.
Majk, jak przedstawia się człowiek nóż? Janusz.
<laughs> No dobrze, dobrze. A powiedz mi, czy słyszałeś...
Słyszałem.
Dobry co?
<laughs> Ten jest niezły.
A co robi kierowca w zimę? Siedzi w golfie.
Pani na lekcji biologii pyta Jasia: Jasiu, wymień 5 zwierząt, które mieszkają w Afryce. A Jasiu na to: 2 małpy i 3 słonie.
A co to jest duże, niebieskie i je gwoździe?
No.
No, łatwe. Duży, niebieski gwoździojad. Ta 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 ta. Ta, ta. Dziękujemy bardzo. To wszystko na dzisiaj.
To wszystko na dzisiaj w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym.
Oglądajcie nas za tydzień. A to dobre będzie, jak przecież żartowaliśmy.
Żartowaliśmy.
No.
Wkrótce.
Oglądajcie.
Zostańcie z nami.
Musimy się rolami te.
No.
Depresję, otępienie, no i co najciekawsze, suchy kaszel. <laughs> Nie mogę. Pokaż tam. Przepraszam.